Ale jakich?
Dobrych.
No to smutne z powodu, coś mi tu nie pasuje.
Tajemnica. Niech będzie, że z pizdy po prostu.
A, no to, to napisz na P W jak tajemnica.
Kurwa, jakie to hasło było.
No lepiej mi chyba Maciejowi coś powiedzieć niż kurwa Miśkowi grubasowi.
<laughs>
A co z Miśkiem nie tak?
Coś w tym jest.
Lepiej Miśkowi nie mówić dużo rzeczy, bo on kurwa od razu wywleka na ten.
Wygaduję.
Się pierdolił potem.
Wygaduje, o tak, tak, taka kurwa, wiesz, nie, nie że sześćdziesiąt, ale taki kurwa co rozpowie wszystko, nie?
Kurwa, co jest?
Młody chłopak.
On to jest taki strasznie defensywny, jak ktoś mu coś mówi, albo o jedzeniu, to on zaraz jest tak defen- defensywnie reaguje. Zauważyliście?
Mhm. No bo de- jedzenie to życie, nie? I dla niego to życie to jedzenie.
<laughs> No tak, tak.
O kur...
<laughs> Kurwa mać, no co jest?
Co? Ve- Vehicle Collision?
Kurwa.
Przekroczył liczbę punktów karnych.
Ty, a Vehicle Collision to może być przez y, detale w grze? Taki błąd, czy mi się źle kojarzy?
Nie miałem nigdy takiego błędu.
Kurde.
Jeśli mod byłby z dykty.
A może inne mody ci krzaczą, Leonard, bo może masz w jednym rFactorze kilka modów.
Ja mam tego w, w jednym mam... Chuj. Może, może. Zaraz ogarniemy.
Dobra. A spróbuj może McLarenem drugim wejść. Będzie dwóch Matelelów.
Dobra, dobra. Kurwa, to hasło.
Hasło O W C pięć cztery sześć.
O, nawet no, zgadłem.
Dobra.
Ja pierdolę, weź mi z tym, kurwa.
Kurwa, ten sektor ostatni, nie?
Ale...
Ej, a jakie macie skrzydła?
Kurwa.
Takie jak ty.
Co za syf.
Dobra.
osiem sześć.
osiem sześć, dobra.
Dziwny ten ogranicznik prędkości, dziewięćdziesiąt jeden.
Dobra. Jak teraz się nie uda, to wiem, o co chodzi.
jeden C osiem pięć teraz. Jakby kto pytał.
Bo rzuca tyłem strasznie.
Mm.
No. Kurwa, driftem wjechać w to i tyle, nie?
Omijam driftem biedę.
<laughs> Dokładnie. To daj se skrzydło wyżej z tyłu,
Umieć panu szybko.
żeby nie driftowało.
To jest. Jakaś tekstura Benettonu mi się bała, chyba. Bo jakiś error wyskakuje.
O. Ale teraz, teraz działa chyba. Na, naprawiłem.
No nie, znaczy jak wyjdę na tor, to nie wiem, co działa.
A.
Się boję.
Trzeba sprawdzić.
Dobra, ruszam. O, teraz drugi. <laughs> Też mi się zjebało.
Nie.
O, dobra, mi chyba działa. Będzie dwóch Raikkonenów, ale chuj.
No to tam szczegół taki. Na potrzeby programu tak musi być.
No. Ocie. Nie wiem, kto to taki mądry, że ma roastem.
Pewnie szynszyl.
O, dzięki Minardi. <laughs> Na szczęście już nie szynszyl.
No.
No to była tragedia.
No, to, to fakt.
Puszczę tego
Kurwa, za późno szmato.
czy byka.
O, dzięki. Dobra.
Zjeb, zjeb.
Zjeb, zjeb.
Trzeba zmniejszyć, zwiększyć to skrzydło, bo zbyt bardzo muszę uważać.
A na osiem cztery jechałeś?
No.
Dobra. No ja, ja osiem pięć dałem i była, było spoko zgoda. A jeszcze.
To się nie trzyma.
Poszedł.
Poszli!
A nie, może to właśnie...
Miałem rekord S jeden dzięki temu.
No domyśliłem się, jak tam prosta jest.
Kurwa ma co za zjebane. To chuj ta szykana!
Pokój na chuj.
No.
Jak tam EmPiDi grałeś w rFactora trzy? Jak tam wrażenia?
Mm.
No, kolego.
No, ciekawe.
No F L M U.
Kur...
Ja powiem, że ten, e, ciężej się hamuje, no jakby dla mnie, nie, nie wiem.
No dla wszystkich.
To może kwestia przyzwyczajenia też, nie?
No, ja przejechałem pięć ku-, ja wiesz, piętnaście minut, nie, dwadzieścia minut spędziłem w grze, a dziesięć to była ta kalibracja, co ci pisałem na P W, nie? <laughs> Także...
Słaby jesteś.
No słaby, słaby.
To jedziesz czy nie jedziesz? Aha.
Ale mówię, no się pytałem na grupie, czy więcej osób się sparujemy, jakoś to oczywiście nikt nie odpisał.
A napisałeś coś, kurwa, o której?
Także to... No jak było, jak ten, jak Le Mans było.
Ja bym się sparował, tylko nie wiem jak, bo będziemy w oddzielnych splitach, jak pójdziemy na te wyścigi online.
A to nie można zrobić serwera, czy chuj wie co?
Można.
Trzeba mieć pro.
O, to ja nie jestem pro, to ja dziękuję.
To Pawełek musi. Pawełek ma.
Ja sobie zro-, zrobię sobie bota Mateusz Guzowski, Patryk Kulik i będę jeździł z wami. Oczywiście Mateusz G. Borodo i Patryk K. Borodo.
Hmm.
No ale wiecie o co chodzi, nie? Jo.
Dziękuję.
Nie, masz chlać.
Nie. Proszę.
Ale żem zakurwił. O panie.
O panie. Ups.
Ale czy się zakurwił.
Nie ma co zbierać.
O właśnie, trzeba linię sprawdzić. Zaraz. E, to przyjdzie Piotr, będzie dziesięć osób. Więc spoko.
A Patryk Logitech to przychodzi?
To jest kurwa.
Nie no, do niego koleżanka dzisiaj przyszła i, i o.
I nawet nie wiem, czy, czy będzie jechać w końcu. Chcesz tunel fistaszek?
Jak nie spierdolę tego, no to tak.
To jestem z prawej, jadę, jadę, jadę.
Kurwa, na softach.
User
A czemu ty?
No właśnie, nie wiem czemu.
disconnected from your channel.
Ile jeszcze zostało, żeby ten...
pięć minut.
pięć minut.
A to na luzie jeszcze to dojadę. Zobaczę, czy się poprawi.
Na żółtych jeździłeś?
Dobra, będę za tobą jechać. No on cały teraz jedzie na żółtych.
Uuu, ja tam, kurwa, do dupy.
A co, żółte lepiej kleją?
No właśnie nie.
A. No to dyktum.
No, kurwa.
Dyk, dyktum intimu, nie?
No, dlatego... Ej, panie Janie. Niech pan stanie.
No nie.
No. Pizdę. Tak.
Pizdy.
O, ten Y Q to dopiero szybki.
<laughs> No ten...
To byś się z szynszylem pościgał.
No, ten to jest amant dopiero.
Z jakie to są w ogóle trzy krajów trzeciego świata ludzie, że oni przychodzą nie wiadomo skąd. Na rFactora jeden i jeszcze kurwa nie umiem jeździć.
No sorry.
To jest ciekawe.
Ten Eku, on jest chyba z Turcji. A tam w Turcji to ma <laughs> ligę na tym, na WhatsAppie chyba.
Jo, jo, jak ten Gokam był. <laughs> To, jak ja kanał, Goka, go, kanał Gokama poznałem na YouTubie.
Co kurwa?
Yy, jak właśnie wrzucał wyścigi z tego. Na, no, no na YouTubie wrzucał tam całe wyścigi i ja się pytam, czy można dołączyć na ligi, a do ligi, a on mówi, to jest turecka liga na WhatsAppie i nie przyjmujemy <laughs> ludzi spoza Turcji i chuj.
<laughs>
Tak. <laughs> Pozdro sześćset, nie?
Może tylko jakaś grupa znajomych.
Może by, lepsi koledzy tak zwani.